Tutaj znajduje się rezydencja prezydenta Republiki Kongo. A tu są obiekty wybudowane przez prezydenta. Czyli po tamtej stronie, tak jak widać, i tutaj. Bardzo ładne miejsce, tutaj nad rzeką. Proszę bardzo.
Chuj. Jest jakby luksusowo.
No. Noc tutaj w tym hotelu, najtańszy pokój kosztuje około tysiąc pięćset złotych. Także, także jest to naprawdę cena, cena jak dla prezydenta.
Dobra, no i gdzie można z tymi motorówkami?
Wiesz co, nie wiem, musielibyśmy chyba iść do recepcji.
A gdzie jest recepcja?
Tam na wprost.
No ładnie.
Mhm. No w końcu to należy do prezydenta. Ma rozmach też, co?
O kur...
O, no proszę.
O kur... Widzisz, że nagrywam to. Nagraj ja pójdę.
Idziemy teraz do recepcji. Eee, co tu mamy? Salle de sport, spa, restaurant. Są również jakieś inne pokoje. Recepcja. Chyba pokój numer dziewięć, numer osiem. Tu recepcja jest.
O. A to prezydent Republiki Kongo.
Bonjour.
Ładnie na kolorowym tle. I tu.
Nie mów nic, nie mów nic.
Um.
Bo wziąć. Cześć, czat. Czy teraz mi się to...
Jet ski.
Aha, bo on teraz rozumie.
Is possible? Possible?
Oui,
Oui, oui, euh,
Okay.
oui?
euh,
Please, please.
euh, euh,
Kurczę, podoba mi się to.
Mhm.
Można to ładnie.
Denis Sassou Nguesso, président de la République du Congo. Tak. Mm. Trophée de...
Co ona musiała zrobić, żeby tu pracować?
Mm.
Jak myślisz?
Nie wiem.
Ale się musiała postarać.
Dobra, usiądźmy.
Nawet ładne, nowoczesne kanapy mają.
Mm.
Ja ci powiem, że w Europie jeden taki, wiesz, kompleks mógłby się schować do tego. Nie.
No tak, tak.
Na Sopocie nie ma takiego, no bo...
No.
W Sopocie takiego nie mamy. Jakby.
La connexion?
Hmm? Jak? Hmm. Hmm? Hmm.
D'accord. Oui, c'est possible de faire la jet ski, sauf que vous devez euh, donner une caution avant de faire la jet ski. Donc, vous payez d'abord votre argent de la séance, de la location, peut-être cinquante mille, et vous ajoutez deux cent mille comme location. C'est possible.
Nic nie powiedziała.
O.
You talk głośniej, dobrze?
Ok? C'est possible de faire le jet ski, mais sauf que vous devez euh, donner une caution.
Hmm.
Dawid, masz swój telefon ten? Bo coś mi za telefon nie działa. Ja mam go.
Information.
Mm. A co?
Nie działa mi coś ten.
Attendez, c'est bon.
I teraz weź się i ten. Oui.
Nie.
Ok. Right. Right. Ah ouais, c'est bon. Ok, c'est possible de faire euh, la jet ski. C'est cinquante mille la jet ski. Sauf que vous devez passer euh, une caution, une caution de dix cent mille, deux mille pour, pour le caution. En cas peut-être euh, le casse ou quelque chose, vous devez payer en avance.
Mm-mm.
Leave me already, leave me already.
Nie, nie, tak samo jak u ciebie, nie, nie dało rady. Nie wiem, nie...
Bo ona za cicho mówi. No to co, działa czy co? Nie, ona...
Nie no, jest coś możliwe. Ona mówiła, że jest coś możliwe.
Ale za cicho gada do tego mikrofonu i nie chcę ją ten... Złapać. No.
Jestem w restauracji tutaj. Bardzo ładny obraz, podoba mi się. Zamówiłem sobie jeżozwierza z maniokiem jadalnym. Będziemy testować, jak to smakuje. Wygląda dosyć smacznie. Zobaczcie na ten widok. Bonjour. Merci. Teraz test. Spróbujmy, jak to smakuje. Dużo kości, ale wyłapać taki kawałek z mięsem.
Hmm. No takie to coś, coś innego, ale w smaku dobre mięso. Tylko że dużo właśnie takich kości jest. O, tu mam taki lepszy kawałek sobie ukroiłem. O, to trochę skóry. O, tak, tak trochę się to je. Mm. Dobre mięso. Spróbujmy ten maniok. Jest on tutaj bardzo popularny. Podstawa w diecie afrykańskiej, ale tak kroi się to trochę gumowato. No taka taka ala pyza, ala, ala kluska. No z tym sosem całkiem dobra. Hmm. No, całkiem, całkiem. O te danie ogólnie kosztowało e, osiem i pół, osiem, osiem i pół tysiąca cefa. A w tym oczywiście była przystawka. Dwie bułki. Masełko. Bułki były ciepłe. Nie wiem, czy na świeżo wypiekane. Mm. Dobra. Ogólnie polecam. Dobre mięso.
Mhm. Dobra. Chodzę sobie na spokojnie. Dziękuję. Pojedzone, no to teraz czas, żeby przygotować maszyny na jutro. Zatankować i można ruszać w dalszą podróż. Piękne miejsce. Pięknie. Tak to można odpoczywać. Także jeszcze parę dni temu yy, byliśmy w miejscu, gdzie nie było bieżącej wody. Nie było też prądu, a dzisiaj luksusy. Także spora różnica, to jest po prostu mm, każdy łyk y, kawy tutaj. Y, to było po prostu delektowanie się tym i tym omletem. A jeszcze wczoraj jadłem bułkę maślaną y, posmarowaną masłem czekoladowym, <laughs> więc to jest spora różnica. Ale właśnie to jest ten piękny obraz tej Afryki, czyli tej biednej i tej właśnie bogatej. Jak widać tutaj biedni też. Ej! <laughs> O, kolega przysnął tutaj z ochrony, ale trzeba było go wybudzić, <laughs> żeby był czujny. Także maszyna jest. Było pod okiem kolegi. Wejdźmy może jeszcze tutaj na brzeg. Zobaczyć, jak to wygląda. O, dobra, to jest do cumowania. Yy, do wodowania, przepraszam, do wodowania yy, <clears throat> statków, czy tam łodzi. Statków może nie, a łodzi. No, ładnie, pięknie. Rzeka Kongo. No dobrze, czas się tankować.